Legenda klubu nowym trenerem A S Roma. Ronald Araujo odejdzie z F C Barcelony? P S G planuje wzmocnić obronę. A oto tematy, które poruszymy w dzisiejszym odcinku z newsami. Standardowo przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, żebym mógł dalej rozwijać swój kanał, a tymczasem zaczynamy. Z pierwszym newsem przenosimy się do Ligi Włoskiej, dokładnie do A S Roma. Porozmawiamy sobie o zwolnieniu Jose Mourinho i o tym, kto zastąpi go w roli trenera tego klubu. Nowa era w A S Romie, legenda klubu zastępuje Mourinho. Całe futbolowe światło jest teraz skierowane na Rzym, gdzie zaszły gwałtowne zmiany. W ostatni wtorek fani A S Romy zostali zaskoczeni informacją o rozstaniu z Jose Mourinho. Trzy lata pracy Portugalczyka w tym klubie przeszły do historii, a klub nie zwlekał z tym, żeby podać jego następcę. Daniele De Rossi, były piłkarz rzymskiego klubu, został oficjalnie powitany jako nowy trener. W klubowym komunikacie czytamy: witamy w domu, Daniele. Wierzymy, że jego legendarne dziedzictwo wniesie nowy duch walki i pasję do drużyny. De Rossi to nie tylko ikona A S Romy, ale również jeden z największych piłkarzy w historii klubu. Spędził niemal całą swoją bogatą karierę w Rzymie, zanim na pół roku przed zakończeniem kariery przeniósł się do argentyńskiego Boca Juniors. Teraz powraca w roli trenera z kontraktem obowiązującym do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jego doświadczenie trenerskie nieustannie rośnie, a ostatnie miesiące spędził na szlifowaniu swoich umiejętności jako trener w Serie C w Spal. Wraz z zespołem, gdzie regularnie występuje Patryk Peda, De Rossi zanotował wynik zero przecinek osiemdziesiąt osiem punkta na mecz w siedemnastu starciach. Czy De Rossi, który został już żywą legendą Romy w roli piłkarza, powtórzy ten wyczyn w roli trenera? O tym przekonamy się w najbliższych miesiącach. Z Ligi Włoskiej przenosimy się do Ligi Hiszpańskiej, do F C Barcelony, która dalej zmaga się z problemami finansowymi, co powoduje spekulacje na temat różnych piłkarzy. Transferowe spekulacje wokół Ronalda Araujo. Czy Barcelona straci jeden ze swoich diamentów? Po ostatnim przegranym finale Superpucharu Hiszpanii, gdzie Barcelona uległa Realowi Madryt aż jeden do czterech, pojawiły się spekulacje dotyczące przyszłości tego utalentowanego obrońcy. W owym meczu każdy zawodnik Barcelony pozostawił wiele do życzenia, a Ronald Araujo nie był wyjątkiem. Rzut karny, który spowodowany był faulem tego zawodnika na Viniciusie, oraz czerwona kartka po zmianie stron zatrzęsły podstawami defensywy. Pomimo tego incydentu Barcelona nadal wyraża silne zaufanie do młodego reprezentanta Urugwaju. Jednakże media donoszą o rosnącym zainteresowaniu tym piłkarzem ze strony innych europejskich klubów, szczególnie Bayernu Monachium, a również ostatnio dołączającego do tego grona Manchester United. Według informacji Floriana Plettenberga z niemieckiej telewizji Sky Sport, Czerwone Diabły rozważają pozyskanie Araujo jako potencjalny filar swojej defensywy. Angielski klub zamierza zaoferować Urugwajczykowi wysokie wynagrodzenie, aby przekonać go do zmiany klubu. Warto jednak zaznaczyć, że ewentualny transfer Araujo nie będzie tani. Jego kontrakt z Barceloną jest ważny do lata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a klauzula wykupu sięga miliarda euro.
Pomimo tego istnieje możliwość, że obecne problemy finansowe F C Barcelony mogą skłonić klub, jak i samego zawodnika do rozważenia takich propozycji. Czy Duma Katalonii utrzyma jedną ze swoich największych gwiazd, czy może niedługo zobaczymy Araujo na boisku Premier League albo Bundesligi? Była Liga Włoska, była Liga Hiszpańska, teraz przechodzimy do Francji i porozmawiamy sobie o planach transferowych P S G. Transferowe plany P S G, o kim marzy Paryż? Paris Saint-Germain chce wzmocnić linię obrony, a szczególnie pozycję środkowego obrońcy. Ekspert piłkarski Gianluca Di Marzio rzuca światło na dwa nazwiska, które krążą w kuluarach paryskiego klubu. Antonio Silva z Benfiki oraz Leny Yoro z Lille. Obecny zestaw środkowych obrońców P S G, w tym Marquinhos, Danilo, Skriniar oraz Kimpembe, nie zawsze radzi sobie bezbłędnie. Błędy, kwestie metryki oraz kontuzje powodują, że Paryżanie szukają wzmocnień na tę pozycję. Marzenia klubu krążą wokół dwóch młodych, utalentowanych zawodników, Antonio Silva z Benfiki oraz Leny Yoro z Lille. Gianluca Di Marzio podkreśla, że realizacja tych transferów nie będzie prosta, zwłaszcza w okresie zimowym. P S G planuje jednak budowę silnej defensywy na długie lata, dlatego pozyskanie jednego lub dwóch utalentowanych środkowych obrońców jest priorytetem. Jednakże zgodnie z dochodzącymi informacjami te transfery dojdą do skutku dopiero latem, gdy zakończy się sezon. Warto zaznaczyć, że zarówno Antonio Silva, mający dwadzieścia lat i już siedem występów w seniorskiej reprezentacji Portugalii, jak i Leny Yoro, osiemnastolatek z Lille, są obiektami zainteresowań również innych klubów, w tym Manchester United. Lille wyznaczyło wysoką cenę za Yoro, oczekując dziewięćdziesięciu milionów euro. Co więcej, kontrakt Antonio Silva z Benficą ważny jest do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, co sprawia, że negocjacje mogą być skomplikowane. W przypadku Yoro, który w obecnym sezonie zbiera świetne recenzje, cena powinna spaść latem, gdyż obowiązuje go umowa tylko do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy ewentualny transfer do P S G to dobry kierunek dla tych młodych, utalentowanych zawodników? Na to pytanie chyba wszyscy znamy odpowiedź. I to wszystkie tematy, które przygotowałem dla Was dzisiaj. Przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, a tymczasem nara!